Witam wszystkich na naszej aktualizacji rynku kryptowalut 19 września. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Przechodzimy już tutaj do kryptomapy. Mamy kontynuację tego podbicia, które od kilku dni mamy od poziomu 24 800. Tutaj na interwale jednodniowym dzisiaj ładny wzrost 1,42, raczej większość na zielono, Ethereum prawie w miejscu, ostatnie 4 godziny, tutaj już się pojawia czerwień. No to nam pokazuje, że jesteśmy na bardzo ważnym wsparciu, przepraszam, na bardzo ważnym oporze, tak? Wybicie tego poziomu no, otworzy drogę do dalszych wzrostów w okolicy 28 tysięcy. Natomiast no, musimy się uporać z 24, 24, przepraszam, 26 450, 24 400, 26 400. Także tutaj dość dużo silnych, silnych oporów i tak zaczniemy sobie od Bitcoina. Przygotowałem kilka tych <clears throat> analiz dla Was na dzisiaj. Przejdźmy na interwał 4-godzinowy. Zrobimy sobie to na 4-godzinówce dzisiaj te analizy i tak wyglądają strefy. No, w dalszym ciągu walczymy z tą strefą podażową tutaj. Jak widzimy, kolejna reakcja, kolejny test, ta strefa nam się będzie osłabiać, jakby te szanse wybicia rosną. Natomiast nad nami jest jeszcze linia trendu spadkowego, tak? I wybicie tej linii trendu spadkowego no, da nam kolejne potwierdzenie na możliwe dalsze kontynuacje wzrostów. Niemniej jednak no, przetestowaliśmy tutaj te szczyty, wybiliśmy górą, zeszliśmy z powrotem poniżej tej strefy, także obserwuję, co się dzieje na 4-godzinówce. No i na wykresie jednodniowym, bo jeżeli na jednodniówce rozpoczniemy ten nowy cykl wzrostowy, czyli zamknęlibyśmy się nad poziomem 27 400 świecą dzienną, no to jest duże prawdopodobieństwo kontynuacji tutaj do poziomu 28 700, 28 900 w te rejony, tak? Niemniej jednak no najpierw musimy pokonać tą strefę. W przypadku silniejszego odbicia kontynuacja zejścia w dół i mój target niezmiennie 23 650, 23 221 tutaj mamy. Niemniej jednak po drodze jeszcze są lokalne wsparcia, które tutaj mam wyznaczone. Ja 20 to są takie z 4 godzinówki. Pierwsze wsparcie mamy 26 772, bardzo ważny poziom.
No i kolejne 26 493, 26 443. Jeżeli ten poziom puści, no to myślę, że tutaj się znajdziemy bardzo szybko na 25 850. <clears throat> Tak to widzę na Bitcoinie. Cały czas jest ta siła, jeszcze nam się pokazuje, że możemy tutaj kontynuować te wzrosty. Niemniej jednak warto też zwrócić uwagę, że ten wolumen jest zielony, ale on jest malejący już tutaj, tak, na 4-godzinówce. Na jednogodzinówce też jest przewaga tej zieleni. Niemniej jednak w dalszym ciągu jednodniowy no, jest słabnący ten wolumen, tak? On nie jest wcale taki duży, jakby się wydawać mogło. No i też zwrócić uwagę na to, że 4-godzinówka pomału wskaźniki są na samym szczycie, tak, że tutaj no, ta korekta większa może nam się pojawić i należy obserwować tutaj na pewno poziom 26 493, 26 440, tutaj tą strefę. Jeżeli to wybijemy, no to następne jest okolice 26, no i dolna krawędź 25 600, 25 700. Myślę jednak, że to podbicie, jutro mamy newsy dość ważne o 20. No może być kontynuowane tutaj na pewno w te rejony i co nie oznacza dla mnie zakończenia tej korekty, którą mamy na Bitcoinie. No tak to widzę w tej chwili. Nie mam jeszcze potwierdzeń na to, żeby ten spadek się zakończył. Po prostu no mamy odbicie, zakończyliśmy cykl spadkowy, no to teraz jest odreagowanie, niemniej jednak ja spodziewam się tego wyjścia jeszcze niżej. Tak to przynajmniej wychodzi z tych poziomów, które ja sobie tam założyłem i uważam, że jest to całkiem realne, że tak się zadzieje właśnie. <clears throat> Tutaj na Ethereum. Na Ethereum mamy sytuację taką, że dotarliśmy do MA200, na 4-godzinówce mamy odbicie, tutaj mamy niższy szczyt i myślę, że tutaj cała ta strefa podażowa no nas powstrzymuje w tej chwili i jest bardzo prawdopodobne kontynuowanie spadku właśnie z tego poziomu. Gdybyśmy wybili ten poziom 1682, no to później już jest duża przestrzeń do wzrostu, nawet tutaj w okolicy 1747. Niemniej jednak no, musimy pokonać ten poziom 1680 i mierzenia FIBO, które nas tam zatrzymują, strefy podażowe, także tutaj mamy order bloki i warto to obserwować. Na ten moment wybicie, kluczowe będzie wybicie poziomu 1682 i zamknięcie się ceny nad MA200, na 4-godzinówce.
<clears throat> Także tak to widzę wszędzie, na wszystkich altach i na Bitcoinie jesteśmy na ważnym oporze. Jeżeli pokonamy ten opór na którymkolwiek z altów, Litecoin dociera do strefy podażowej 69,71, 69,08. I tutaj, no tutaj już pokonaliśmy ME setkę na 4 godzinówce, także jest to troszkę bardziej optymistyczny scenariusz, natomiast tutaj ta strefa jest bardzo silną strefą podażową. No i zobaczymy, czy Litecoin wybije górą. Niemniej jednak wybicie tego poziomu, no to jest szybkie dojście dosyć tutaj do 75, ponieważ no nie było tutaj, ten cały ruch został zrobiony bardzo szybko, nie ma zbyt dużego wolumenu, jak widzimy na BPVR-ze, że tutaj nie ma zbyt dużego oporu, aż do 81 jest, także mamy 73 do 75 taki opór, no a potem dopiero 80 i te rejony na Litecoinie. Niemniej jednak jesteśmy na oporze, a jak jesteśmy na oporze, no to ja raczej zagrywam shorty z wąskim stop lossem, natomiast po wybiciu wchodzę w longi ze stop lossem pod strefą, która była przedtem oporem. Także tak to widzę na Litecoinie. XRP, pierwszy taki ważny poziom oporu 0,52479. Jego pokonanie no to jest 0,53961. Także tych oporów jest mnóstwo tutaj do pokonania. Niemniej jednak zwrócić uwagę na to należy, że jesteśmy bardzo wysoko na wskaźnikach i no tego popytu tak naprawdę nie widać tutaj. No tutaj się pojawił jakiś większy popyt, natomiast podaż zaczyna się ponownie pojawiać i zobaczymy, co tutaj będzie na tym oporze. Jeżeli nie pojawi się jakiś wolumen, jakiś zastrzyk finansowy, no to może ten rynek krypto dalej kontynuować to zejście niżej, tak? Na Matiku jesteśmy też na oporze 0,5399, następnie 0,5853, ja mam tak zaznaczone, niemniej jednak po drodze mamy 0,5613, czyli górny zakres tej konsolidacji i M200 oraz ten podwyższony wolumen transakcyjny, który nam się tutaj pojawił. Patrząc na to z innej strony, testujemy konsolidację, z której wybiliśmy, tak? Tu byliśmy w konsolidacji, przez cały czas tutaj byliśmy w tej konsolidacji i jest próba powrotu do niej. Jeżeli się ona powiedzie, no to jest szansa dojścia do górnych granic. Wybicie, no tworzy nam drogę do dalszych wzrostów. Niemniej jednak jest to tylko próba wejścia.
Widzimy, że cena nam reaguje tutaj prospadkowo. No i będę obserwował to, co się dzieje, bo jesteśmy w dość ciekawym, decyzyjnym momencie. Jeżeli się mocno odbijemy tutaj, no to myślę, że lecimy na nowe dołki. Natomiast jeżeli byśmy kontynuowali te wzrosty, no to w okolicy 28 tysięcy na Bitcoinie jak najbardziej są możliwe do przetestowania. Natomiast na docie, jeżeli wybijemy ten poziom, zamkniemy się tutaj nad tymi szczytami, no to kolejny przystanek jest okolice 4338. Tak to widzę na docie. Natomiast odbicie tutaj, no to jest zejście do strefy, którą ja sobie tutaj wyznaczyłem i będę czekał na to, aż cena tutaj dojdzie. Mamy płynny rynku do zebrania tutaj pod tymi poziomami, także rynek ma po co zawracać. No a te poziomy wynikają z szerokich mierzeń zewnętrznych, które nie zostały zaliczone. Solana, jeszcze weźmy sobie Solanę, ostatnią przedyskutujmy. Tutaj widzimy, że dotarliśmy do oporu. Ja tu chyba miałem gdzieś tutaj zrobione analizę sobie tutaj. Na D1, D1 tutaj sobie robię. Solana, widzimy, że zrobiliśmy zakres korekty, który nam prowadzi ruch spadkowy. Dotarliśmy do 0,61 FIBO tego impulsu spadkowego. No i teraz punkt decyzyjny, tak? Jeżeli się przebijemy tutaj powyżej 22, no to droga jest otwarta na wzrost, natomiast no, będzie tutaj bardzo ciężko, jest bardzo dużo oporu. Mamy ZZB, mamy mierzenie FIBO. Także tutaj no, potencjał na wzrost jeszcze jest, tylko jedno, czego mi brakuje, no to tego wolumenu popytowego, tak? Tutaj dalej jest czerwono. Faktem, że ten wolumen podażowy jest malejący, niemniej jednak no, te spadki mogą się pojawić dalej. Przejdźmy sobie jeszcze do innych wykresów Bitcoina. Tutaj mamy wykres oparty na kręgach i ta jutrzejsza świeczka, pamiętajmy, że przekraczamy krąg, który zawsze nam w przeszłości zwiastował jakieś spadki, tak? Tutaj mieliśmy spadek, no więc zobaczymy, co tutaj się zadzieje. Na tym poziomie pierwsze wsparcie wynikające z ME20 26414, pierwszy opór 27 787. No i gdybyśmy tutaj cena nam rosła, no to jeszcze ma czas na przekroczenie tego poziomu. Natomiast jeżeli przekroczymy na tym poziomie, no to ja będę się spodziewał kolejnego zejścia ceny w dół, o czym mnie informuje ten wykres tutaj. Natomiast jedną pozytywną rzeczą, którą widzę na Bitcoinie, przecięły nam się na 4-godzinówce te dwie średnie kroczące, setka i dwudziestka. I teraz pierwsze wsparcie to mamy 26 800, natomiast następne 26 200. To są dwa poziomy wsparcia. No i przecięcie tych dwóch średnich daje nam sygnał jakby wzrostowy, tak? Czyli okolice 28 200 jak najbardziej są realne teraz w tym momencie, patrząc tylko i wyłącznie na te średnie kroczące i na opór, który znajduje się nad nami. Mamy dwa wsparcia 26 800, 26 216.
Teraz tutaj przejdźmy jeszcze sobie do tego wykresu i na tym wykresie wczoraj sobie omawialiśmy, że no możemy zrobić zasięg tej korekty, znaczy przedwczoraj ten zasięg korekty się tutaj pojawił, odbiliśmy od zasięgu, doszliśmy ponowny test. Jeżeli by się tak zakończyła ta sytuacja, no to mamy podwójny szczyt i kontynuacja tych spadków. Taki najważniejszy opór tutaj z tego wykresu 26 700, 26 633. Natomiast cała ta strefa do 27 800 jest dla mnie strefą prospadkową w tej chwili. Ethereum. Na Ethereum widzimy odbicie od M200 na 4 godzinach. Myślę, że ta płynność 1671 zostanie zgarnięta tutaj z rynku i zobaczymy atak na ten poziom. Niemniej jednak no też spodziewam się kontynuacji tego zejścia i tak jak tutaj mamy na tym wykresie, to jest 4-godzinówka, no to tutaj mamy poziom wsparcia 1639, a poziom oporu 1670 i cała ta czerwona strefa. Także jeżeli utracimy 1639, myślę, że 1622 będzie na celowniku. Jeszcze spójrzmy sobie na Fear and Greed Index 46. Także 46 jest na ten moment, aktualizacja weźmiemy 3 dni, czyli rośnie nam ten wskaźnik. No jeżeli on nam rośnie, no to musimy się liczyć z tym, że będzie próba schłodzenia go, zwłaszcza jeżeli dojdziemy do 50, 55, no to myślę, że ta cofka jest jak najbardziej realna na rynku kryptowalut. Także ja jeszcze nie jestem optymistycznie nastawiony, jak już się pojawiają filmiki, że lecimy na 40 tysięcy, no to nie do końca tak. Mamy przed sobą bardzo ważne opory. Chwila prawdy będzie w okolicach 28 100, 28 200. Wybicie tego poziomu może być negacją dalszych spadków. Także tego się spodziewam, że no przed nami jeszcze trochę tych oporów jest. Pierwszy taki opór to 26 450. Wybicie tego oporu, zamknięcie się na 4-godzinówce świecy nad tym poziomem da szansę na właśnie te wzrosty w okolice 28 tysięcy. To wszystko, co przygotowałem dla Was. Życzę Wam miłego wieczoru i do usłyszenia na kolejnej aktualizacji. Cześć!